Cześć, cześć, witajcie. Witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. W poprzednim odcinku zrobiliśmy dobre zakończenie, nawet bardzo dobre zakończenie, w którym przeżyliśmy my sami, jak i zaginiony turysta. A człowiek koza gdzieś się zagubił po drodze i do nikogo z nas nie dotarł. Za to dzisiaj postaramy się zrobić totalną odwrotność, czyli zrobimy ending, gdzie zginie jak i turysta, jak i my. Czyli, że turysta zginie przez coś innego, a my przywitamy człowieka kozę. Zaprosimy go na piwko. <laughs> Okej. I teraz tak. Co by trzeba było zrobić, żeby pan turysta zginął z nami? Trzeba go doprowadzić tutaj do jeziora przez Gracewind Lake Pass. Poprowadzić go tym uboczem do nas, żeby doszedł teoretycznie mówiąc do naszej wieży. Bo tak to przez tunel kopalniany tam jest bezpieczna droga. No chyba że tak naokoło by go tutaj wziąć do mnie. No zobaczymy, jak będzie wygodniej. Jak tam nasz kolega? Zgłasza się? Nie zgłasza? Kontrola radiowa musi być, jak co noc. <clears throat> Gdzież ta kontrola radiowa, kolego mój drogi? Zwierzę numer 2. O.
Tower 4, this is Tower 2.
Wieża numer 4, tutaj wieża numer 2.
Over.
Godzinna kontrola radiowa. Jesteś tam? Wieża numer 2, tutaj wieża numer 4. Słyszę cię. Odbiór.
Good to hear, Tower 4.
Dobrze cię słyszeć, wieża numer 4.
Taking off for the night.
Kończę dzisiaj nockę.
Park's all yours. Over.
Park jest cały twój. Odbiór. No odbiór. Ty już nockę sobie kończysz. A my zostajemy sami z człowiekiem kozą i zaginionym, zagubionym w lesie turystą. To jest tylko kwestia czasu, aż się nasz turysta w końcu ujawni. Niech ja teraz pomyślę, którędy by cię tu przeprowadzić.
Hello?
Jednak nie pomyślę.
Hello? Is anyone there?
Jest tam ktoś? Tak, jestem. <clears throat> Tutaj wieża numer 4, odbiór.
I saw this channel listed on one of the trails out here.
Widziałem ten kanał na liście i potrzebuję twojej pomocy.
I need you to help me. I'm lost and something is chasing me.
Coś. Zgubiłem się i coś mnie goni.
Please, you have to help me.
Musisz mi pomóc. Proszę cię, błagam o to. Ale wpierw musisz się uspokoić, gdzie jesteś.
I don't know.
Nie wiem.
Something started chasing me, so I started running.
Coś mnie zaczęło gonić, więc zacząłem uciekać.
Have to help me. I'm going to die out here.
Musisz mi pomóc, albo tu zginę. Wiadomo, że tu zginiesz, czyli włączę światełka i pokażę ci, gdzie jestem. Dam ci chyba krótki sygnał, nie chcę. Proszę bardzo.
Yes, okay. I see them. I'm gonna come to you.
Zobaczyję. I do mnie przyjdzie.
Thank you.
I dziękuję. Teraz z tego co pamiętam, będzie przy Carnation Rock Trail. Spyta się mnie tu o drogę.
Look, I don't know what happened back there.
O. Nie wiem, co się tam stało.
I was just out camping, a solo hike, just a day or two to myself.
Ale wiesz, wybrałem się sam na wycieczkę. No wiesz, dzień lub dwa dla siebie samego.
Got a fresh air, a run.
<laughs> Tak.
Yeah, lots of good that did me. I'm sorry, I'm just rambling.
Mhm. Przepraszam, że cię zajmowałem ci głowę, wiesz.
I just trying to keep my head busy, you know? I'll let you get back to whatever you do.
Pozwolę ci wrócić do rzeczy, które tam sobie robiłeś. No wiesz co, stary, na pewno nie spałem, na pewno nie piłem, bo te butelki to są już puste. Na pewno nie... Nie no, książki czytałem. Bo tutaj są odłożone tak krzywo, jedna książka jest odłożona. To pewnie czytałem. Z pewnością.
I'm at some kind of break in the road.
O, jest.
It says I'm leaving the Carnation Rock Trail. What should I do?
Idziesz sobie w lewo, kolego.
All right, left. Got it.
Dokładnie, idziesz sobie w lewo. Pójdziesz prosto. Tu cię coś zacznie gonić. Pytanie, czy do jeziora, czy do tuneli kopalnianych? Szybka decyzja. <laughs> Nie, do jeziora. To tym zboczem tutaj. I jesteś u mnie. Tyle. I chyba ponad tyle.
Run.
Biegnij.
Now.
Teraz. Jest człowiek koza. Pojawił się. I zniknął. Pojawił się człowiek koza. On już wie, że pomagam temu turyście. I jemu się to nie podoba.
On wie też, że jestem sam na zmianie, bo mój kolega z wieży numer 2 postanowił sobie pojechać do domu, bo mu się skończyła nocka. A na nocną zmianę ja tu zostaję. O, jest turysta.
What was that? Did you hear that?
Tak słyszałem. To było tylko drzewo. Trzymaj się ścieżki, dobrze?
No, no, no! Did you hear that? That is not... It is still chasing! Did you see that?
Tak widziałem i słyszałem. Widziałem twoją latarkę. Teraz wiem, że się zgubiłeś.
I think I lost it.
Teraz już wiem, że się zgubiłeś.
I definitely lost the trail, too.
Czyli teraz znaki szczególne jakieś?
I think I see a lake and a cave, a mine, something like that.
Idziesz do jeziora. Mhm. Czyli idziesz sobie do jeziora.
Look, man, if you get me out of this,
To stawiasz mi piwko i pizzę.
I owe you one. Okay, let's just set it at that.
Pamiętam o tym. <laughs> Pamiętam o tym, że goście mi postawi nowe piwko i pizzę. Czy obserwujesz jezioro? Wiesz co, stary? No nie powiedziałbym, że obserwuję jezioro. Musiałeś się wydrzeć? Musiałeś? Nie powiedziałbym ci, że obserwuję jezioro, bo go tu nie widzę.
Why did I think hiking would be fun?
<laughs>
Is this supposed to be fun? Should this be fun?
No. Czy to może być zabawa? Czy to może być takie śmieszne?
I guess I used to think so.
Zabawne?
Yeah. I'm not doing that again anytime soon.
No nie może.
And just thinking about a tent again is giving me the heebie-jeebies. How do you do it, though? I mean, all right, I guess you get paid and all.
To było hobby. No wiesz.
And you're cozy cabin all night.
No mam na myśli, że dostaniesz wypłatę.
Being stuck out here, but all the same.
<laughs>
Does this give you creeps? Just a little bit.
No wiesz, stary, jak cię uratuję, to pewno dostanę wypłatę. No wiesz co, myślę, że to nie jest aż takie źle, złe.
Yeah.
No, dokładnie. Sytuacja nie jest jeszcze zła.
Should I make it run?
Czy ja powinienem biec? Czyżby gra już się skończyła? Nie miałem tego dialogu wcześniej. Jest pytanie, czy ja ci światełkami powinien walnąć. Nie wiem. Może to już turysta nie żyje.
Alright.
Człowieka. I człowiek koza do mnie przyjdzie.
Alright, looks like I'm getting onto, Gracewind Lake Pass.
Jesteś?
How much longer till I'm over to you?
Jak pójdziesz w prawo... Secondary, czekaj. W prawą stronę do wieży idziesz.
Alright, see you soon then.
See you soon, mówisz?
Soon. All stuck.
Niedługo wszyscy tu tkniemy?
Hello?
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 Słyszysz mnie?
Is anyone there?
Czy ktoś tam jest? To już nie był turysta.
Do you see it?
Czy to widzisz?
Me? Do you
Czy ty?
see it?
To widzisz?
Hello? Hello? See you soon.
Zobaczysz niedługo. A bardziej człowiek koza mnie niedługo zobaczy. No. <laughs> No nie, no nie wierzę. Jest nowe zakończenie, moi drodzy. <clears throat> W Gracewind Park po raz kolejny doszło do tragedii. Gdy zaginął kolejny turysta, służby Gracewind Park wydały oficjalne oświadczenie, w którym twierdzą, że dana osoba padła ofiarą ataku niedźwiedzia i że część jej rzeczy osobistych została zabrana na przełęczy Gracewind Lake Pass. Strażnik parku pełniący tamtej nocy służbę twierdzi jednak, że w tej historii kryje się coś więcej. W ekskluzywnym wywiadzie twierdzili, że w radiu istniał jakiś potwór imitujący głos zaginionego mężczyzny. I chociaż dla niektórych z was może to brzmieć niewiarygodnie, <clears throat> nam w Breaking News Center nie są obce dziwaczne historie dochodzące z Gracewind Park.
Czy to jest jakby neutralny ending? Że turysta zginął, a my przeżyliśmy. Czyli poprzednim razem był dobry ending, bardzo dobry, teraz jest jakby neutralny, bo turysta zginął, ja przeżyłem. No. To w następnym odcinku zrobilibyśmy chyba zły ending, gdzie my byśmy zginęli, a turysta by przeżył. I zrobić ending, gdzie byśmy zginęli już obydwoje. A w tym odcineczku to byłoby już na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Do usłyszenia. No i cześć.